Siemanko, Fresh Coconut, pierwszy marzec i uwaga, nowe możliwości, nowy miesiąc, jakiś nowy początek, także możemy obrać nowe cele. Może kogoś z Was celem będzie nawodnienie. Polecam mega się nawadniać. Dzisiaj, dzisiaj takie proste, prosty przekaz, że pamiętajcie o tym, że jesteśmy w dużej ilości zbudowani z wody, więc warto jednak tą wodę wtłaczać w te, w te nasze komórki, w żyły, niech to wszędzie płynie, niech układ nerwowy, niech to wszystko będzie naelektryzowane z dobrym przepływem. A jak wiecie, prąd dobrze, woda dobrze przewodzi prąd, także ma wtedy jak płynąć elegancko. Mózg jest na innym poziomie, także mówię to z doświadczenia, kiedy, kiedy mam odpowiednią ilość głowy, głowy <laughs> w mojej wodzie, <laughs> wody w moim organizmie, to od razu widzę rezultaty, kiedy jak jestem nawodniony, wszystko przepływa, mam klarowność myśli, wszystko płynie, puch, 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 puch. Łatwiej mi się pracuje, łatwiej mi się robi wszystko, także mm, polecam gdzieś takiego melona, którego mam ze skipa, dokładnie tu są dwa melony. Są to jedne z najlepszych melonów, jakie jadłem. E, miałem tu więcej ze skipów i akurat te, które z wierzchu były uszkodzone, coś tam, czuję, że są najlepsze. Także dru-, drugi przekaz to nie musicie wydawać pieniędzy na jedzenie mm, za bardzo. Możecie sobie czasem kupić to, co chcecie. Możecie sobie zawsze kupić to, co chcecie. Ale warto zwrócić uwagę, że gdzieś ktoś możliwe, że będzie wyrzucał owoce albo jakieś inne rzeczy, które są tylko troszkę uszkodzone z wierzchu. Także mega polecam mm, chodzić na skipy, odzyskać y, jakieś jedzonko i dzięki temu zaoszczędzicie sobie kasę. Za tą kasę możecie sobie zabrać swoją partnerkę, partnera na jakiś masaż, do spa. Możecie pojechać gdzie chcecie po prostu, na jakąś wycieczkę w góry, mm, cokolwiek. Także fajnie, fajnie jest mm, jakby zaoszczędzić te pieniądze i później zainwestować w siebie tak naprawdę. Będziecie czuli się coraz lepiej, będziecie przyciągać coraz to piękniejsze sytuacje. Jak będziecie przyciągać coraz to piękniejsze sytuacje, będziecie się znowu czuli coraz lepiej i kółko się zazębia. I zależy, jakie koło człowiek wybiera, tak? Czy koło wybiera jakiegoś... O, trochę światła rzucimy na tą przestrzeń. Yy... Czy człowiek wybiera koło jakiegoś cierpienia, zmartwień, czy wybiera koło obfitości, przyjemności. I pamiętajcie, że codziennie jest nowy dzień, codziennie jest nowy dzień. I podczas snu możemy też mieć różne doświadczenia i możemy obudzić się z uczuciami tych doświadczeń. Także dobrze sobie rano wyzerować, chyba że mieliście mega niesamowite sny i chcecie pozostać przy tych uczuciach, ale fajnie sobie zrobić rano czystą kartę, czystą kartę w głowie I w tą czystą przestrzeń, czyli wstajecie, macie chwilę tej czystości i gdzie pójdzie wasza uwaga? Gdzie pójdzie wasza uwaga i jak macie ten moment, kiedy łatwo dotrzeć do waszej podświadomości, fajnie jak pokierujecie tę uwagę w wasze marzenia. Także wstać, czysta karta, załadować na czystą kartę wasze marzenia, później się dobrze nawodnić w ciągu dnia. Tam zależy, o której jecie posiłek, ja mam, jest po czternastej, dopiero jem teraz pierwszy posiłek. Wcześniej wypiłem prawie litr ziół, piołun i orzech włoski, także w smaku pyszne. <laughs> No i, i to chcę wam przedstawić, żeby, żeby się zapętlać w te przyjemne emocje, w te mm, przyjemne doświadczenia i kreować ich coraz więcej, bo możemy to robić. To my wybieramy. Oczywiście się nie przywiązywać do nich, że musi być zawsze pięknie, musi być zawsze pięknie. Nie musi być zawsze pięknie, ale może być. Może być, bo kto nam zabroni, nie? Jesteśmy dziećmi Boga, także możemy tworzyć co chcemy. No i życzę wam smacznych owoców, polecam się nawadniać i wypełniajcie swoją czystą kartę tym, co chcecie, aby było napełnione. Także warto się zastanowić, warto się zastanowić nad tym, czego chcę, czego pragnę, jakie są moje marzenia, jak chcę, żeby moje życie wyglądało, gdzie chcę pracować, co chcę robić, jak chcę wyglądać, jak chcę, żeby moje oczy wyglądały, jak chcę, żeby moje włosy wyglądały, jakie chcę mieć zdrowie. Zadajcie sobie te pytania. Ja też sobie je zadaję. I fajnie sobie, jak wam to nagrywam, przypominać. W sumie, czy zadaję, jak chcę, żeby moje oczy wyglądały, od razu w sumie daję sobie odpowiedź, czy więc, więc w sumie wymyśliłem właśnie narzędzie, żeby jeszcze w tym kierunku, kierunku pójść. Więc w sumie typowo sobie nie zadaję, ale daję już odpowiedzi, także <laughs> pytanie, które gdzieś tam jest może w przestrzeni, już zostało odpowiedziane. Także mega, mega, <laughs> mega ciekawa rozkmina. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam was z Islandii pierwszego marca. Wiosna nadchodzi. Biało jak nie wiem, za troszkę śmigam na wycieczkę, może nagram coś na wycieczce. Piąteczka. I polecam mega tego człowieka. Zmienił moje życie. Polecam. Kuba zrobił kawał dobrej roboty, że jest to ściągnięte tutaj na Polskę i jest zrobione po polsku. Także mega super. Smacznego. <laughs>